Kiedy słyszymy słowo lipa, raczej nie kojarzy nam się z tym nic pozytywnego. Natomiast jeżeli ktoś już wspomina o drzewie, jakim jest lipa, to przed oczami ukazuje nam się piękne, potężne, duże drzewo z dużą ilością zielonych, pięknych listków, a także i kwiatów. Słuchajcie, lipa jest to drzewo, które ma wiele właściwości odżywczych, witamin, jest to także roślina po części jadalna i jest to jak najbardziej część ziołolecznictwa wojowników ninja. Tak więc Nimpo us! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a w dniu dzisiejszym zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinku serii Ziołolecznictwo Ninja. Dzisiaj zajmujemy się liściami lipy. W ziołolecznictwie przeważnie wykorzystuje się kwiatostany lipy, natomiast liście również zawierają bardzo dużo składników odżywczych, witamin. Są świetnym lekarstwem na przeziębienie, na kaszel, są bardzo mocnym środkiem odkrztuszającym, także dzięki niemu możemy pozbyć się złych wydzielin, które zalegają nam w naszych płucach. Liście lipy są także świetnym lekarstwem na stany zapalne. Picie wywaru z liści lipy pomaga też zwalczyć katar. Regularne picie naparu z liści lipy pomoże nam także wzmocnić nasz organizm. Wspominałem również, że jest to roślina jadalna i otóż tak, listki, zwłaszcza młode, można z powodzeniem otóż konsumować je na surowo. W smaku przypominają nieco sałatę z rukolą. Są zdecydowanie mniej goryczkowate od mleczy. Liście lipy jest to także jak najbardziej pożywienie ninja w terenie. Warto wiedzieć, iż liście lipy mają także działanie uspokajające. Pomagają nam spokojnie również zasnąć. Są lekarstwem także i na bezsenność. Więc jeżeli ktoś ma stresujący dzień lub też przygotowuje się do jakiegoś stresującego dnia, stresującego wydarzenia, zaleca się wówczas picie naparu z liści lipy. Liście lipy możemy również zewnętrznie stosować na nasze ciało w formie płukanki. Płukanka z liści lipy pomoże nam w przypadku podrażnień naszej skóry. Jeżeli mamy jakieś podrażnienia, czy też na przykład alergicznie od jakichś krzaczków czasami nam się zdarzy, że mamy taką jakąś wysypkę czerwoną, to jak najbardziej coś takiego może nam wtedy pomóc. Stosowanie takiej płukanki także pomaga zmniejszyć cienie pod oczami, różnego rodzaju obrzęki na skórze. Ciekawa sprawa, jeżeli ktoś ma problem z suchą skórą, to stosowanie płukanek z liści lipy pomoże ją Wam nawilżyć. Płukankę z liści lipy można również stosować w formie szamponu, który pomoże Wam zwalczyć suchy łupież. I teraz mistrzowie i mistrzynie, słuchajcie, w dużym skrócie, kiedy powinniśmy stosować liście lipy. Wówczas, kiedy jesteśmy przeziębieni, mamy ból gardła, męczy nasz kaszel, mamy problemy z zasypianiem, męczy nas biegunka, jesteśmy mocno nerwowi, rozdrażnieni i niespokojni, gdy mamy suchą skórę, gdy mamy opuchnięte, podkrążone oczy, gdy mamy łupież oraz podrażnioną skórę oraz gdy chcemy ogólnie poprawić nasz wygląd włosów. Ok, mistrzowie, przygotujemy sobie teraz właśnie herbatkę z liści lipy. Tak więc cóż, przygotuję sobie teraz tutaj ładne listki, a następnie sobie to zaparzymy. Wodę postawię tutaj na ognisko, żeby nam się już tutaj gotowała.
Gdy przygotowujecie napar z liści lipy, starajcie się wybierać takie liście, które są zdrowe, nie mają żadnych chorób. Taka ilość tutaj liści nam wystarczy. Czas teraz zaczekać, aż nasza woda się zagotuje. Liście umieść sobie już do kubka. Będzie dość obfita ta herbata. Powinna wyjść całkiem mocna. Okej, mistrzowie, słuchajcie, woda nam się praktycznie tutaj zagotowała, tak więc pora ją odstawić na chwilkę. O, jest bardzo ciepła, ale nie jest w temperaturze wrzenia, więc otóż najlepiej zaparzać takie herbatki w temperaturze około 90-80 stopni Celsjusza. Tak więc teraz już nie pozostaje nam nic innego, jak oczywiście podlać naszą herbatkę i ją zaparzyć. Za około 10 minut będzie już gotowa. 10 minut minęło, zatem nasza herbata będzie już gotowa. Czas ją przetestować. Kolor zielony, tak jak to przeważnie puszcza nam zielonych liści oczywiście. Zobaczcie, tak wygląda. Zobaczmy zatem, jak smakuje. Itadakimasu. Bardzo łagodny, delikatny smak. Polecam serdecznie. Cóż, mistrzowie i mistrzynie, to byłoby na tyle. Jeżeli spodobał się Wam kolejny odcinek serii Ziołolecznictwa Ninja, zostawcie koniecznie łapkę w górę pod nim, strzelcie komentarz. Wówczas materiał się lepiej pozycjonuje, dotrze do większej ilości moich widzów. W ten sposób także wspomożecie moją działalność, wam serdecznie dziękuję. Os! Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chciałbyś, aby było ich więcej, to w opisie tego materiału znajduje się link do dotacji. Dzięki Wam jestem tutaj dla Was. Pamiętajcie też o tym. Z góry za dotację dziękuję. Os! Wszystkich trenujących sporty i sztuki walki zapraszam do dołączenia do grupy Adepci Ninja Sztuki Walki na Facebooku. Wspólnie zrzeszamy się, wymieniamy doświadczeniem i przez to rośniemy w siłę. Link w opisie. Jeżeli trafiłeś tu po raz pierwszy, to śmiało możesz kopnąć suba, aby na bieżąco otrzymać informacje się do przesłanych materiałów. Ja tymczasem muszę czekać na kolejną ważną misję ninja. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Osnimpo!